Stuu, a więc tutaj mamy oko Stuu. Stylizację T V. Myślę, że to to. Nie to? Mhm. Tutaj mamy stylizację T V. Blowek! Ech. Hmm. To Blowka mam chyba tutaj. Adrianna Skoń. Nie wiem, co to jest. Hmm. Super. Red Lipstick Monster. Naruciak. No to no, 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 Naruciaka, no to jednak trudno, trudno nie rozpoznać go po jego twarzy. Nie wiem, kto to jest. Znowu. Hmm. Banshee. Igor Ignac. Little Monster dziewięćdziesiąt sześć. Rezi. J. Dąbrowski. Izaak. Gimpera tutaj mam niżej. Y, Ociak. Ko. Mhm. Karolek. Gram Paula. I oczywiście na końcu Kajko. Ym, a więc zobaczmy mój wynik. dziewięćdziesiąt jeden procent. Super! No super, no to super, że super. Dobra, Reziego. Który jest twój mój ulubiony kolor? To oczywiście czerwony. Jak często oglądasz YouTube? No, no, bardzo często, ale nie cały czas znowu, bez przesady. No, kiedy mam ochotę? Ile ma subów? Jak... A nie ma tu jak jesteś? Tak trochę tak... Seksizm, no seksizm. Dobra, leniwy jestem bardzo. Nic mi się nie chce. Ile masz lat? Mam dwanaście, no czy ty też. Co najczęściej oglądasz na YouTube? E, najczęściej oglądam gry.
Chociaż ostatnio coś się zmieniło, też na vlogów też ostatnio zacząłem więcej oglądać, ale to inna historia. Dobra. Ehm, jesteś chłopakiem. Koniec seks- seksizmu. Czy nagrywasz na YouTube? No, no, to, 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 tak. Powinienem nagrać ze Stuu. A więc no, no, czekajcie na film ze Stuu, tak? No, cześć. Dobra, więc kolejny quiz. Którą książkę youtubera powinieneś przeczytać? Ile masz lat? dwanaście. Ile masz aplikacji na telefonie? Dużo. Naprawdę dużo. Czy lubisz czytać książki? Nie. Jaki jest twój ulubiony wykonawca z... Jaki jest twój ulubiony wykonawca zespół? No tak, tak za bardzo to ja nie wiem. No. Jesteś dziewczyną czy chłopakiem? No jestem chłopakiem. Czy nagrywasz na YouTube? No, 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 no. No nagrywam ten odcinek dla was. No, na, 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 nagrywam. Co wolisz oglądać? Wolę gry. Czy często przebywasz na dworze? Tak, dość często przebywam na dworze. Marcin Dubiel, przewodnik Pokémon Go. No, no. Ten quiz był bardzo dobry. To naprawdę książka dla mnie. Akurat w Pokémony, jak widać na moim kanale, gram. No to co? Przenosimy się do kolejnego quizu. A więc dobra, teraz co wolisz? Wolę Messiego od Ronaldo. pięćdziesiąt dwa procent ludzi woli Messiego, także no. Twixa od Trzybita wolę. Trzybik... No, tak. Y, y, mm, wolę kebaba. No, jestem w większości ludzi. Co wolisz? Play jest lepszy. Ym, a więc Muszynianka czy Żywiec Zdrój? Moim zdaniem Żywiec Zdrój. Jestem cały czas w większości. Counter-Strike Global Offensive czy Minecraft? Yy, no Counter-Strike, ale w Minecrafta też mogę pograć. Nie będę miał z tym problemu, jakby ktoś chciał Minecrafta na moim kanale. Kogo wolisz? Arkadiusz Milik yy, czy Michał Pazdan? No, Pazdan popisał się na Euro, to trzeba powiedzieć akurat. Chociaż dzięki Milikowi dostaliśmy się na to Euro, także no. Jakby się dało, była opcja by obu, to bym wybrał obu. Bardzo lubię. Co wolisz? Kinder Chocolate yy, czy Milka? Wolę Milkę. Yy, Kogo wolisz? Izaaka czy Snaxa? No, no nie ma co gadać. No, Snax to jednak jest progamer, a Izaak to no, no średnio gra. No. Co wolisz? Nie. Odrzucam szwabski. Co wolisz? Ech. Nie jestem pełnoletni. Wybrałem obojętną odpowiedź. Co wolisz? Sony czy L G? Wolę L G. Teraz jestem w mniejszości. Co wolisz? Hiszpa- Hiszpanię czy Polskę? Wolę Polskę. Ym, co wolisz? Tesco czy Lidl? Hm, Biedronkę. Dobra, y, Tesco od Lidla. Ym, co wolisz? Adidas czy Nike? Y, wolę Nike. Częściej noszę buty z Nike. Wolę Snapa. Y, zapraszam was na Snapa i na Instagrama też, ale na Snapa, no. Linki zaraz się pojawią na ekranie, adnotacje, no i w opisie też tam na dole macie. Y, kogo wolisz? Te... Kto to jest? Nie znam tego. Y, wolę YouTube'a, ale na Facebooka też macie ten no, link w opisie, no i w ogóle. Kogo wolisz? Ech. Chyba więcej chłopaków robi te quizy. Kogo wolisz? Wolę Jasia, no. Jasiu to Jasiu, nie? Ech. Tak szczerze, bardziej mi smakują jabłka, ale banany też lubię bardzo, no. Ach, kurczę. Co wolisz? Pizzę. Pizza jest smaczniejsza. No, K F C. Subway. Lubię kanapki bardzo z Subwaya. Kanapki z Subwaya są spoko. Bardzo lubię pływać. Ech. Język polski. Jakoś tam z polskim nigdy nie męczyłem się. Neymara. Kolację. Ja w ogóle nie jem śniadań. Karolek. Pozdrawiam. Mm. Apple. O. Po, ty, po tych pytaniach już ten. Kończymy odcinek, bo już dziesięć minut mam prawie, a więc no. Yy, co wolisz? No, li, lu, lubię Ligę Hiszpańską, naprawdę spoko. No. Yy, wolę Audi.
Ech, a jest jakaś różnica? Nie wiem, Eweden. Obojętne mi to jest, nie jem tego. Kajko czy Naruciak? Oczywiście, że Naruciak. To nasza Biedronka. Pesymista, co, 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 tak optymistycznie o wszystkim myślę, no. Wiecie, staram się być optymistą. Prysznic. Wolę koszykówkę od siatkówki. Ech. Nie miałem kontaktu z iPhone siedem. Powiedzmy, że iPhone siedem. O, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Co wolisz? Kraków. Mieszkam tylko, no nie tak, nie, mieszkam nie tak daleko Krakowa, ale najbliższe większe miasto to Nowy Sącz. Ech. Ech, no, no, no i tu jest trudne pytanie, ale kola jest tak chyba bardziej gazowana i ją wolę. Co wolisz? Sok chyba. Zależy też jaki. Sprite jest lepszy, bo Fanta jest tak za bardzo słodka. Ech. Manchester. Dobra, tym pytaniem kończymy odcinek. Jeśli chcecie więcej, zostawcie suba, łapkę w górę. Do zobaczenia, cześć!